Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ przygotowałem dla Was listę produktów, które z pewnością Was zaskoczą. Nie chcę zbyt wiele uprzedzać, ale zaraz po piosence przewodniej zrozumiecie, o czym mówię.
Numer 4. Narzędzie do przycinania z długim, lekkim uchwytem umożliwiającym dotarcie do trudno dostępnych miejsc. Korpus i głowica tnąca są obrotowe, z mechanizmem podbierającym. Ostrza ze stali węglowej są bardzo wytrzymałe i pokryte teflonem, dzięki czemu cięcie jest łatwiejsze, czystsze i bardziej równomierne. Firma udziela 10-letniej gwarancji na produkt. Jest on produkowany zgodnie z wysokimi standardami jakości, co gwarantuje jego wieloletnią trwałość. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 3. Podkrzesywarka Fiskars tnie pionowo do wysokości około 3,5 metra. Kąt cięcia można regulować w zakresie do 230 stopni. Można go używać do cięcia świeżego drewna oraz do łatwego sięgania do niskich i wysokich gałęzi. Regulowana głowica teleskopowych nożyc do gałęzi i lekkość narzędzia sprawiają, że przycinanie jest łatwiejsze, szybsze i bezpieczniejsze. Cięcie jest precyzyjne, a ostrze bardzo ostre, nawet gałęzie o długości 4 cm można ciąć bez większego wysiłku. W dolnej części opisu filmu znajduje się łącze do produktu. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 2. Sekator Einhell jest praktyczny, wygodny, poręczny i trwały. Jest to model zasilany bateryjnie, wyposażony w prowadnicę i łańcuch. Długość prowadnicy wynosi 200 mm, a prędkość cięcia 5,5 metra. Jest wyposażony w głowicę z silnikiem, która umożliwia optymalne użytkowanie dzięki możliwości pochylenia o 30 stopni za pomocą wysuwanego drążka. Posiada również automatyczne smarowanie łańcucha dzięki zintegrowanemu zbiornikowi oleju o pojemności 70 ml. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 1. Najlepszym prezentowanym przez nas sekatorem jest uniwersalny sekator ogrodowy Fiskars. Jest to interesujący model, ponieważ posiada również piłę ręczną, której nie ma w innych modelach. Średnica cięcia nożyczek wynosi 32 mm, długość ostrza 45 cm, długość uchwytu 240-400 cm, a całkowita waga 2,1 kg. Łącze do tego produktu znajduje się w opisie. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie.